Dzień dobry w ten piękny, słoneczny, a, słoneczne popołudnie, sobotnie popołudnie. Witam Was z mojego ogrodu. A dlaczego? Bo dzisiaj chcę Wam pokazać z serii zioła to, co u mnie rośnie na podwórku, w ogrodzie. O czym mowa? O nasturcji. Nasturcja jest po prostu cudowna. Zaraz Wam pokażę dokładnie, jak wyglądają kwiaty nasturcji. A tu jeszcze do mnie zawitała biedronka. I zobaczcie, tutaj mamy właśnie piękną nasturcję, nasturcję większą. Jest to nasturcja, która u mnie trochę się rozsiała, ale ja też ją tak specjalnie posadziłam, bo kiedyś tutaj mieliśmy trampolinę, a dzieciaki wyrosły trochę, więc postanowiłam wykorzystać to miejsce na właśnie taki malutki, malutki ogródeczek. I nasturcja sobie świetnie tutaj radzi. Pokrywa mi tutaj ten płot. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jej jeszcze więcej. Wszystko o nasturcji zostawię Wam w opisie filmu, tak żebyście dokładnie wiedzieli, jakie właściwości ma ten piękny kwiatek, ale nie tylko, bo i nasiona, i liście, wszystkie tutaj te części są jadalne i co najważniejsze, są bardzo, bardzo zdrowe. Doktor Różański, na którego teraz się bardzo dużo osób, zielarzy powołuje i ja też lubię czytać jego, jego wzmianki o roślinach, ponieważ są naprawdę najbardziej wiarygodne, wspomina o tym, że oczywiście nasturcja działa przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i przeciwgrzybiczo. Dodatkowo jest jeszcze dobra na odstraszenie pasożytów. Ja mam ją naprawdę w różnych miejscach, przepięknie wygląda tutaj również.
Widzicie
Po prostu posadziłam ją tam, gdzie tylko mogłam. Bardzo łatwo się ją hoduje, wystarczy po prostu pozbierać sobie nasionka z wcześniejszego roku, bądź kupić nasionka i wsadzić. One naprawdę bardzo szybko kiełkują i bardzo szybko mm, takie piękne, piękne kwiaty dają. A nawet jeżeli zjedzą je mszyce, co na przykład tutaj się dzieje, to uwierzcie mi, ona bardzo szybko odrasta. Także to jest jej taka jedna ciekawostka.
To jeszcze plus.
Zobaczcie, to są owoce. Tak wyglądają nasionka później, które można właśnie pozbierać. One się same rozsiewają. Tak, takie piękne kolory ma właśnie nasturcja. No i tak jak widzicie, mam nadzieję, że Was chociaż troszeczkę zainspirowałam nasturcją. To moje tacki góry od jajek, tyle razy o nich wspominałam, bo naprawdę fajnie się sprawdzają, jeśli chodzi o suszenie. Tu mi jeszcze parę kwiatuszków zostało. Nie chcę obrywać wszystkich, bo widzę, że pszczółki pracują i jeszcze tutaj chcą się zadowolić pewnie nektarem z tych kwiatów. One naprawdę, ja je urwę, one jeszcze powinny zakwitnąć. Mam dopiero przecież początek września, więc spokojnie, spokojnie jeszcze ta, ta nasturcja, słuchajcie, u mnie w ogrodzie jest do października. Tylko mówię, dzisiaj jest sucho, pięknie, więc, więc warto, warto pozbierać, warto się zainspirować. Mam nadzieję, że też traficie na takie piękne, piękne okazy. A jeżeli nie, to nic straconego. W przyszłym roku wyhodujcie sobie nasturcję w swoim domu. Bardzo łatwo jest skupić nasiona, nie są drogie, a wygląda naprawdę pięknie. Chociaż tutaj zrobił mi się taki trochę mały busz, <laughs> tak jak widzicie.
Nasturcja pokryła większość tutaj tej części, w której miałam warzywa. Ale widocznie tak ma być, to natura decyduje, co w tym momencie chce, żeby rosło na tej ziemi, więc ja się bardzo cieszę, że w tym roku jest tej nasturcji dosyć dużo. Dajcie znać w komentarzu, czy zbieracie, czy korzystacie, a jeżeli tak, to co pysznego robicie, czy napary, czy nalewki, czy octy, czy macerujecie może inaczej. No i oczywiście dla kogo i przez kogo są stosowane. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już wkrótce. Pokażę Wam jakieś inne piękne zioła, które teraz można zbierać.